Gosia, mogę cię prosić?
A przed nami już numer katalogowy dwanaście, Timisoara, polski koń szlachetny półkrwi, urodzony dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w stadninie pana Stanisława Janika w Grudziądzu. Timisoara to córka świeżo kreowanego wice-bundesczempiona koni skokowych pięcioletnich ogiera Cashmere. To westfalski ogier, który znajduje się w tej chwili w treningu w stajni pana Marco Kuczera, a właścicielem Cashmere jest stadnina Gut Neuenhof, z którą od lat ściśle współpracuje pan Stanisław Janik. Cashmere miał ciekawą historię życia, osierocony stosunkowo wcześnie przez matkę, został podsadzony pod inną klacz i wcale taki podwójny odchów wraz z mlecznym bratem nie wpłynął ujemnie na jego rozwój. Wyrósł na pięknego ogiera, już poddany treningowi w teście czternastodniowym i w sport teście wyróżnił się bardzo dobrymi predyspozycjami, bardzo zrównoważony indeks, zarówno wysokie oceny za cechy skokowe, jak i ujeżdżeniowe. Dodatkowo jest to ogier bardzo głęboki, bardzo poprawny na spodzie i o znakomitym rodowodzie. Cashmere jest synem ogiera Cristallo, który w swojej własnej karierze sportowej doszedł do poziomu konkursów sto pięćdziesiąt. Dosiadał tego ogiera szwedzki jeździec pracujący dla Ludgera Berbauma Henrik von Eckermann. Cristallo po Kornet Oboleński, czyli z rodu ogiera Cor de la Brie, a matka Cristallo Cassi po Cassini i dalej Polidor. Matka Cashmere Novice po Contenderze, a więc mamy tutaj wysoką koncentrację krwi Col de la Briera i następna matka Pordella po Lorenz. Matka prezentowanej Timisoary, klacz Toszka, to klacz rasy Deutsche Sportpferd, także z dominującym udziałem krwi holsztyńskiej. Jej ojcem jest ogier Leroy Emil, wyhodowany przez słynnego niemieckiego hodowcę Harma Thormalena. Ogier ten w swojej własnej karierze sportowej doszedł do poziomu konkursów sto pięćdziesiąt, startował w ekipie irlandzkiej. Bardzo dobrą kar- karierę sportową miał także jego ojciec, ogier Legrand, który Startował w ekipie włoskiej, także poziom konkursów metr pięćdziesiąt. Legrain na koniec swojej kariery hodowlanej był sprowadzony na Pol- do Polski, stanowił na terenie naszego województwa u, w stadninie pana Romana Barlika w Dąbkach. Cechą charakterystyczną rodowodu Legrain był fakt, że jego matka była bezpośrednio po, po polskim Ramzesie. Toszka prezentuje nam już swoje kolejne źrebie i kolejną klaczkę. W roku ubiegłym widzieliśmy Tori Amos po gierze Santos. Była w grupie klaczek skokowym na, skokowych na drugim miejscu.
Zaprezentowany nu-, klaczka z numerem dwanaście. Duży źrebak, dobrze rozwinięty, w dość dobrym, w dobrym typie konia wierzchowego. E, jedynie tutaj chcielibyśmy, że jakby zauważyć, ale to i potem przyjdzie do pokroju, ciut byśmy chcieli tej szyi więcej okrągłości. Tutaj każdy z Państwa może zauważyć, jak stanęła. Chcemy, żeby szyja wychodziła z kłębu wysoko do góry, ale to nie może być, żeby nadmiernie był rozwinięty dolny mięsień szyi. U koni wierzchowych chcemy, żeby to była w proporcjach więcej górnego mięśnia niż dolnego. Ona tu mocno unosi tą szyję do góry i bardzo eksponuje ten mięsień. To, to musimy wziąć pod uwagę, dlatego typ cztery i pół, a w pokroju cztery cztery. Na, nasze zastrzeżenia tutaj do tej szyi. To też powodowało, że wysoko unosząc tą szyję, mało okrągłości i przy prostym grzbiecie przechodzimy płynnie do ruchu i tutaj niestety do, dobry ten kłus, dość dobry, aktywny, ale za mocno zadnią nogą do tyłu, podkreślam, za, Troszeczkę zadem chcielibyśmy, żeby do przodu pod siebie bardziej wkraczała w tym ruchu. Dzięki temu uzyskałaby więcej takiej kadencyjności, to co widzieliśmy u poprzednich źrebiąt, ale dobry stęp, obszerny, aktywny tutaj przez grzbiet, cztery i pół za ruch. Zdrowie dobrze odchowane adekwatnie do wieku, tutaj bez większych zastrzeżeń, do, dobra, w dobrej kondycji, dobrym zdrowiu, cztery przecinek sześć. Dziękujemy bardzo.
Łączna nota osiemnaście punktów i to jest trzecie miejsce wśród klaczek skokowych. Zapraszamy na ring numer katalogowy trzynaście Cafe. Przygotowuje się czternaście No Doped S.